W owym czasie przyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się też Józef z Galilei do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się zapisać z poślubioną sobie Maryją, będącą w stanie brzemiennym. Kiedy tam przybyli, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, dlatego, że nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Leży, tuż leży, kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, gdzieś tam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przybywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przybywajcie, jako Panu naszemu. Bracia, patrzcie niebo,
Jak niebo goreje,
znajdzie coś dziwnego.
Betlejem się dzieje.
Zrzućcie buty warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my drogę zleje. A my drogę
Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy chwałę Bogu Hej, kolenda, kolenda, wesoło śpiewajmy, chwałę oddajmy. Hej, kolenda, kolenda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe bachorzątko. Pasterze śpiewają, na grają, hej, kolenda, kolenda. Gwiazda Jezusowi obłoku, obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże i nowina, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nowina, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem.
I osiołkarze złożą przy żłobie, przy żłobie. Uczą, uczą delikatnej osobie, osobie.
Hejże i nowina, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nowina, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Dzień Bożego Narodzenia, radość wszelkiego stworzenia, ptaszki osoby znajdują, Jezusowi przyśpiewują, przyśpiewują. Słowik zaczyna czwartek, krzykiem mu dobiega Antek, czwarty tenorek krzyknie czasem, a gołąbek gruchnie basem, gruchnie basem. Wróbel, ptaszek, nieboraczek, murzą przyśpiewa jeżaczek. Dziw, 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 prawdziwy, narodził się Bóg prawdziwy, Bóg prawdziwy. A pasturek ze swym synem tak świedocze zapomina. Ciem, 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 miły Panie, póki ten luz nie ustanie, nie ustanie.
Wszystkim wobec kolędy naprzód dziękujemy, zanim wielką nowinę Państwu opowiemy. Naszym będzie staraniem, by nie tylko bawić, lecz nie tylko łaskawie ucha nam nadstawić.
Przez lat 4000 od grzechu Adama wszystkim ludziom zamknięta była niebios brama. Pod ciężarem przestępstwa jej tonęły całe. Śmierć i moce piekielne nad nim panowały.
A ludzie i wszystkie stworzenia nie mogli zgładzić tego przewinienia, lecz Ojciec Niebieski zlitował się nad światem, zesłał nam Syna i stał się nam bratem.
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam wielką radość, która będzie radością całego narodu. Dziś w mieście Dawida, zwanym Betlejem, narodził się wam Zbawiciel, czyli Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Zobaczycie niemowlę owinięte w pieluszki i położone w żłobie.
Oto jestem świata król. 1000 rzek i 1000 pól w moim kraju naokoło. Ludzi 200 milionów co dnia schyla mi czoło. 200 milionów pokłonów uniżenie mi składa. Kiedy idę, lud pada. Od wschodu do zachodu uciskam 100 narodów, a kto śmiele poczyna, głowę zaraz kat ścina. Drżą przede mną monarchowie oraz wielcy wodzowie. A gdy nad ludy wszystkimi będę jak Bóg niezwyciężony i będzie wolna już droga, wtedy chwycę się Boga. Zobaczymy, kto silniejszy, czy on, czy ja, król najpotężniejszy.
Dobrze, bracie cesarzu. Dobrze, krwawy mocarzu. Połączmy się razem, walczyć z Bogiem żelazem.
Powiedz mi zaraz, co się w kraju dzieje, bo tron się dzisiaj pode mną coś chwieje.
Pono bunty wchodzą dziś do całego kraju, a twoi poddani posłuch temu dają.
Kupy buntowników rozpędzać pałami, a opornych w ciemnicy zakuć kajdanami.
Najjaśniejszy Herodzie i mój panie, jak rozkazałeś, tak ci wnet się stanie. Oto buntowników gromada, o nowonarodzonym królu opowiada.
Pościnać, pościnać każdej głowy, ja tu jestem król, a nie jakiś nowy.
Królu Herodzie, co to za rozboje? Jakieś hałasy dochodzą aż na me pokoje.
Wybacz, że przez lat tak wiele wyrządzam tobie jedno żałobne wesele. Ból nieużyty dręczy moją duszę, ale z przyczyny polityki przecież milczeć muszę.
Żebrzę Twej łaski, o Panie, byś kończąc swe panowanie, wspominając na mnie i na syna mego, dał wolność dla ludu swego. Niech Cię wielbią, niech szanują, dobroć Twoją w sercach czują. Bądź dla nich ojcem i panem.
Dla nich mogę być tyranem. Wolność dla motłochu tego?
Bądź rodu bohaterskiego.
Witaj, królu Herodzie, mój sąsiedzie możny. Jestem królem Orientu, Kacper, władca zbożny.
We mnie widzisz Melchiora, króla arabskiego i gwiazdarza w swej wiedzy nader uczonego.
Jestem królem Murzynów, czarne me oblicze. Znam jak moi bracia kunszta tajemnicze.
Insze zgoła przywiodły nas do ciebie sprawy. Myślę, że raczysz nam dać posłuch łaskawy. Będzie to już rok bez mała, jak na szczycie wieży ujrzałem, jako ku mnie angelus bieży. I w te słowa rzekł do mnie poseł złotopióry, jest w cichej Betlejem Efrata, Emanuel, Zbawiciel świata. On jest ci to król nad króle, jest to pan nad pany, on z nędzy wyswobodzi nieszczęsne ziemiany.
Cóż mówicie, królu Kacprze? Czy im dobrze słyszał? Któż się inny prócz Heroda będzie królem pisał?
Mnie takoż był się we śnie ów anioł ukazał i do szopy Betlejem pątnować nakazał.
I gdzież to, jeśli łaska jest ów król zrodzony? Powiedzcie, abym ja złożył mu pokłony. <laughs>
O królu Herodzie, my sami nie wiemy, wierno za promieniami gwiazdy wędrujemy.
Sprowadźcie arcykapłanów lub uczonych ludu. Może oni mi powiedzą, kiedy szukać cudu. Arcykapłanie, który z Biblią zwykłeś chodzić, powiedz, gdzie i kiedy ów Mesjasz ma się zrodzić?
W Betlejem, w Judei, bo tak jest napisane u proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast w pokoleniu Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie rządził ludem twoim, Izraelem.
Ach, co ja słyszę? Mój poddany poniży moje berło i korony? Idźcie tam i wypytajcie starannie o dzieciątko, a gdy je znajdziecie, powiedzcie mi, abym i ja mógł pójść i złożyć mu pokłony.
Idący z powrotem powiemy ci o tym.
Sługo mój wierny i hetmanie prawy, idź, zbierz zewsząd żołnierskie orszaki.
Wytnijcie wszystkie dzieciaki.
Wytnijcie wszystkie dzieciaki i niechaj mam znaki.
Nikomu nie przepuszczajcie.
Nikomu nie przepuszczajcie i mojemu synowi pardonu nie dajcie.
Idę dopełnić, Panie, co kazałeś.
Koniec twego imperium zbliża się, Herodzie.
Nie bój się, Herodku, ja twym adiutantem.
Ach, królu, królu, bój się Pana Boga! Stoi oto koścista śmierć u twego proga!
Już niosą trumnę. Pójdź, odbierz fortunę. Za zbrodnie tego świata czeka cię hojna zapłata. Już miotają czarci losy, chrapliwe już słychać głosy. Nasz wiecznie będzie.
Sam już odchodzę od rozumu swego.
Królu Herodzie, za twe niegodziwe słowa będzie na placu ścięta twoja głowa.
A śmiałabyś się porwać na króla mocnego, co ma wielki majestat wedle boku swego?
Księżyc razem z gwiazdami pod moimi stopami.
Chociażbyś tak potężny, na nic ci to wszystko. Musisz dać pod mą kosę swoją głowę pyszną.
Pani jasnokoścista, jak tyczka chuda, może mi się przebłagać srogi gniew twój uda. Oj pani, wstrzymaj się w swej złości, dam ci złota, purpury okryj nagie kości. Weź sobie moją żonę i syneczka mego, ale wstydź się zabijać króla potężnego.
Nic nie pomoże. Księżyc razem z gwiazdami pod moimi stopami. Wyrok wypowiadam, na szyję kosę zakładam.
Dawno na ciebie ja tu czekał, ptaszka. Chodź, chodź na kwaterę do mojego wujaszka. Pójdź, pójdź do mojej szkoły, dam ci kadź gorącej smoły.
Oj, maluśki, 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 jak rękawicka, albo lices jakoby, kawałeczek smyczka.
Czy nie lepiej tobie by siedzieć było w niebie? Sam twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu.
Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leżysz sam jeden, sam jeden, jako palec goły. Hej, co się więc takiego, takiego tobie, Panie, stało, żeś na ten kiepski świat, kiepski świat przychodzić zachciało.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu.
Jam jest dudka Jezusa małego, będę mu serca uprzejmego. Graj, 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 graj. Zagram ci mu najpierw dudeczki, wytnij wyrzucać panieneczki. Graj, dudka, graj, graj, panu, graj, graj, dudka, graj, graj, panu, graj.
Na piszczałce i na multaneczkach, na bandurce i na skrzypeczkach. Graj, dudka, graj, graj, babo, graj, graj, dudka, graj, graj, babo, graj. W tej kolędzie, kto dziś będzie, każdy się ucieszy. A kto co ma podarować, niechaj prędko śpieszy. Dać dary z tej miary dla Pana małego, by nabył po śmierci zbawienia wiecznego. Kuba stary przyniósł dary masła na talerzu, sowek parę gołąbeczków takich jeszcze w mierzu.
Wziął Tomek gołąbek i jajeczko w gęsie, a Bartek miniaturek dobre chęci niesie.
Trzej królowie jadą królewską paradą z dalekiej krainy do dziedziny. Miodu, mirrę, sady, kadzidło z Araby, złoto pana, kadzidło kapłana, mirrę znakiem, męki pańskiej znakiem.
Bądź pozdrowiony, królu nowy, Boży Jezu miły.
Synu
Jako mędrcy ze wschodu chcemy Cię uznać prawdziwym. Perło uriańska, przyjmij perły czyste.
Złoto prawdziwe, przyjmij, prosimy o to.
Kwiaty z drzewa pękające rano składają hołdy przez wal kadzidlany.
Jam Mieszko, książę Polan, pnę się do Twych kolan. Przywiodłem swój lud pogański do wiary chrześcijańskiej. Jam Jagiełło, ja Litwę ochrzciłem, a Krzyżaków zwyciężyłem.
Pod Wiedeń przybyłem bronić chrześcijaństwa i tam zobaczyłem, jak mocą polskiego oręża Bóg Turków zwycięża.
Ja przynoszę miód z puszczy polskiego księstwa.
Ja przynoszę klejnoty Jadwigi i miecz purpurowany.
A ja, jak niegdyś przed odsieczą Wiednia, proszę Cię, Panno Niebiańska, byś wspierała mój naród tarczą chrześcijańską.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu dary po kolędzie wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło skłaniamy, swe czoło skłaniamy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło skłaniamy, swe czoło skłaniamy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło skłaniamy, swe czoło skłaniamy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło skłaniamy, swe czoło skłaniamy, swe czoło Panu naszemu.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia Wam życzymy, żebyście nam długo żyli, z narodzenia Pana się cieszyli. W naszych jasełkach rozpowiadano, coście tu dziś oglądali. Jako Pana święta, dziadki małe w dom przyjmujcie, życiem nowym się radujcie. A tym, co w niedoli lub cierpią niedostatki, nieście jakąś chusteczkę z serca. Bądźcie Państwo weseli, jako w niebie anieli. Na ten nowy rok.
Na ten nowy rok!